Cześć, siemanko, witam Cię w kolejnym wideo na tym kanale. Dzisiaj sobie pogadamy o tym, dlaczego motywacja to ściema i pokażę Ci trzy nawyki, które są tak naprawdę antykruche, które będą działać z Tobą zawsze, dzięki którym będziesz w końcu w stanie schudnąć bez poczucia, że jakoś zawalasz, bez poczucia, że sobie z czymś nie radzisz. Ale zanim przejdziemy do sedna, ja się nazywam Mateusz Dąbkowski. Jeżeli tutaj mnie widzisz pierwszy raz na ekranie, możesz zobaczyć część z efektów moich klientek. Współpracuję z kobietami, które chcą pozbywać się kilogramów bez rezygnowania z ulubionych produktów, bez katowania się dietą. Sam schudłem dwadzieścia siedem kilogramów bez rezygnowania z ulubionych produktów, bo tak samo jak dla Ciebie, dla mnie odchudzanie było mega trudne i nie wyobrażałem sobie rezygnować właśnie z czegokolwiek. I też to sobie postawiłem za cel, żeby teraz pomagać osobom takim jak Ty. Natomiast jeżeli już wiesz, że jestem osobą, która może Ci pomóc, to przechodzimy sobie do sedna. Porozmawiajmy sobie najpierw o rollercoasterze motywacji, to znaczy praktycznie wszystkie kobiety, z którymi rozmawiam, gdzieś tam skarżą się na jej brak w trakcie odchudzania, na coś, to, że przychodzi taki moment, w którym po prostu przestaje im się chcieć. I musisz wiedzieć, że nie jest to niczym niezwykłym, to znaczy co do zasady ty nie opierasz swojego odchudzania i sukcesu w nim na motywacji stricte, bo prawda jest taka, że motywacja to jest tylko pewien bodziec, który pozwoli ci wystartować, a to, co utrzymuje cię w dłuższej perspektywie w odchudzaniu, to to, że tobie się udaje osiągać rezultaty, że widzisz cały czas ten progres, że spodnie stają się mniejsze, ty stajesz się szczuplejsza, ludzie zauważają twoją zmianę i to jest krzepiące, to powoduje, że robisz każdy kolejny krok, bo jest ten progres, a nie stricte ta motywacja, ta początkowa, bo ona bardzo szybko znika. I jaki jest problem, kiedy ty polegasz tylko na tej motywacji? No problem jest taki, że zaczynasz, stosujesz jakieś restrykcyjne metody, stosujesz e, katorżnicze diety i okej, wytrzymasz sobie poniedziałek, wtorek, środa, super, czwartek, piątek już jest ciężej, ale wiesz, że zbliża się weekend, w związku z tym możesz sobie pozwolić, tak? I e, zaczynasz odpuszczać sobie pewne tematy, przestajesz być tak konsekwentna w te weekendy i to jest takie błędne koło, bo nadrabiasz tygodniowy bilans, który udało ci się wypracować w ramach tego jednego weekendu. Pojawia się poczucie winy, pojawia się poczucie, że nie jesteś wystarczająca. Dobra, zacznę od nowa w poniedziałek, za tydzień, za miesiąc. I tak to twoje odchudzanie potrafi trwać latami. I to mówię dosłownie, bo rozmawiałem z wieloma kobietami, przeprowadziłem setki konsultacji i wiem, jak to wygląda. Często te błędne koło trwa latami i nie jesteśmy w stanie się z niego wydostać. I to jest właśnie fundamentalne kłamstwo, że ty potrzebujesz tej motywacji, bo ty jej nie potrzebujesz. Jedyne, czego potrzebujesz, to odpowiedniego planu, który pozwoli ci wytrwać dłużej niż tydzień. Bo nie w tym rzecz, żebyś ty była w stanie utrzymać odchudzanie przez tydzień, miesiąc, dwa miesiące, tylko w tym rzecz, żebyś ty była w stanie zbudować pewne schematy, pewne umiejętności i pewne mm, automatyzmy, dzięki którym ty będziesz realizować swoje postanowienie w długiej perspektywie i po zakończeniu odchudzania też będziesz wydajna, też będziesz w stanie utrzymać tę wagę, bo pewne nawyki, pewne e, rzeczy z tobą zwyczajnie zostaną. No i w tym wypadku właśnie nawyki są rozwiązaniem, tak? Ty nie możesz liczyć na dietę, tylko ty powinnaś liczyć na Pewne rzeczy, które sobie wypracujesz w ramach odchudzania, w ramach tych działań, kiedy pozbywasz się kilogramów, bo to jest klucz do długoterminowego utrzymywania rezultatów. Oczywiście, jeżeli nie zależy Ci na długoterminowym utrzymaniu rezultatu, to możesz wyłączyć ten film. Natomiast zakładam, że nie chcesz tkwić dziesięć lat w odchudzaniu, tylko chcesz raz to, a porządnie zrobić i dzięki temu być w stanie cieszyć się sylwetką, zdrowiem, dłuższym życiem już zawsze. Pierwszy nawyk antykruchy, który, który bym Ci wskazał, tutaj kolejność jest dowolna, bo każdy z nich jest istotny, to znaczy zasada planowania działań. Co mam tutaj na myśli? To znaczy, że raczej nie powinnaś robić rzeczy spontanicznie, tylko mieć je zaplanowane. Jeżeli wiesz, że chcesz jeść trzy posiłki dziennie, to trzymaj się tych trzech posiłków dziennie o mniej więcej podobnych porach, tak? Jeżeli wiesz, że w pracy masz stałą przerwę o godzinie X, nie wiem, dwunastej, to wtedy jesz sobie ten posiłek, tak? Staraj się jeść w zbliżonych porach. Też pamiętaj, żeby się nie fokusować na tym, że musisz mieć nie wiadomo co do godziny ten cały dzień ułożony, ale żebyś miała pewien zarys, tak? Że wracasz do domu, to nie ma takiej sytuacji, że ty nie wiesz, co zjesz, tylko ty już wiesz mniej więcej, co zjesz, może masz to już nawet wstępnie przygotowane, tak? Masz zaplanowaną aktywność na e, najbliższy tydzień, po prostu wiesz mniej więcej, co będziesz robiła, żeby to nie było takie trochę działanie po omacku, tylko w jakiś sposób usystematyzowane. Jeżeli masz w planach na przykład wyjście ze znajomymi w sobotę, nie wiem, na pizzę, no to planujesz to sobie wcześniej, więc wiesz, że powinnaś zjeść na przykład jeden posiłek mniej, czy dwa posiłki mniej, bo masz to wyjście, żeby takie rzeczy nie działy się spontanicznie, bo jeżeli ty masz pewne rzeczy pod kontrolą, jeżeli ty planujesz rzeczy, które robisz, no to to przywraca tobie sprawczość, tak? Więc ty masz w sobie wtedy takie poczucie, okej, to ja rządzę, to ja gdzieś tam wyznaczam ten kierunek i to też ułatwia wytrwanie w samym procesie. Antykruchy nawyk drugi to jest kompozycja posiłków, to znaczy zawsze w każdym posiłku fundamentem będzie to, żebyś miała przede wszystkim odpowiednią ilość białka, czyli mówimy tutaj od dwudziestu do czterdziestu gramów per posiłek, tak? To może być serek wiejski, to może być jakaś mozzarella, nawet ser żółty. Nie będzie to idealny wybór, ale też będzie e, ok. Jakieś chude mięsa, jakieś strączki, ryby. Te wszystkie rzeczy zawierają białko. To białko będzie Ci najbardziej sycić, będzie też mm, chronić w jakiś sposób Twoje mięśnie przed utratą, bo jak chudniesz, no to Twoje ciało dużo chętniej będzie się pozbywać tych mięśni niż stricte tłuszczu, a białko ma za zadanie gdzieś tam chronić tę masę beztłuszczową. Warzywa i owoce w każdym posiłku. Tam się generuje objętość, tam się generuje sytość. Jeżeli nie będziesz syta w ramach odchudzania, no to krucho to widzę, no bo odchudzanie zwykle nie trwa tydzień czy dwa, a raczej liczymy to w miesiącach, więc Jeżeli nie jesteś nasycona, jeżeli jesteś cały czas głodna, no to trochę stawiasz się na przegranej pozycji. Dodaj do każdego posiłku pomidora, dwa, paprykę, sałatkę. Zjedz jakiś owoc po wszystkim, jeżeli na przykład masz w szczególności ochotę na coś słodkiego. I pamiętaj, żeby jeżeli już nawet zjadasz jakieś dodatkowe rzeczy i wliczasz je sobie w bilans, no to też wrzucać je w ramach tego jednego posiłku. To znaczy przykładowo, jeżeli chodzi za tobą Snickers od tygodnia e, i planujesz sobie, ok, dzisiaj go zjem, to zjedz go do posiłku, a nie pomiędzy posiłkami, bo on wtedy spotęguje sytość, a jeżeli zjesz go między posiłkami, no to będzie tak, że on gdzieś tam rozbudzi twoją potrzebę zjedzenia czegoś więcej. I antykruchy nawyk numer trzy to jest aktywność fizyczna. I nie chcę, żebyś teraz się przestraszyła, że o, trening, ćwiczenia, brzuszki, Bóg wie co. Nie. Chodzi o to, żebyś miała taką aktywność fizyczną, którą chcesz realizować, tak? To nie musi być siłownia, to nie musi być bieganie, to mogą być zwykłe spacery, to może być skakanie na skakance, to może być głupi taniec, ale każdego dnia chodzi o to, żebyś ty robiła tę aktywność w powtarzalny sposób, a nie tak, że ty się będziesz do niej zmuszać przez czas odchudzania, a potem wrócisz do starych zwyczajów, bo o ile da się odchudzać bez aktywności fizycznej, no to będzie to no dużo, dużo trudniejsze. Dzięki niej będziesz w stanie zjeść więcej i będzie cię mniej kosztować po prostu odchudzanie w rozumieniu ilości jedzenia, to znaczy nie będziesz aż tak głodna, będzie dużo łatwiej ci generować deficyt kaloryczny. A oprócz tego zadbasz też o swoje zdrowie, to jest taki dodatkowy aspekt. Dlatego zadaj sobie pytanie, co możesz robić najlepiej codziennie. Jeżeli jesteś w stanie, nie wiem, połączyć spacery, cardio i siłownię, to to jest idealny scenariusz. Natomiast jeżeli jesteś w stanie robić tylko spacery, to to jest wystarczająco dobry scenariusz. Pamiętaj, żeby nie skupiać się na idealnych rozwiązaniach, a na takich, które jesteś w stanie egzekwować od samej siebie. No i teraz, jeżeli dotarłaś do tego momentu i uważasz, że nie wiem, nie jesteś w stanie sobie sama poradzić, że borykasz się z tematem od dziesięciu lat, nie wiesz co robić, pomimo wszystko masz mętlik w głowie, to możesz umówić się ze mną lub z kimś z mojego zespołu na bezpłatną konsultację, w ramach której omówimy sobie Twoją obecną sytuację, sprawdzimy, z czym się rzeczywiście mierzysz i ocenimy, czy jesteśmy w stanie Ci pomóc. Jeżeli uznamy, że jesteśmy w stanie Ci pomóc, no to po prostu zaproponujemy współpracę, przygotujemy cały plan dla Ciebie, a jeżeli nie, no to też powiemy Ci, gdzie naszym zdaniem powinnaś iść, w którym kierunku, żeby te rezultaty osiągać. Natomiast nie masz nic generalnie do stracenia. W pierwszym linku pod filmem w opisie znajdziesz mój kalendarz, wbijaj tam śmiało, zarezerwuj konsultację w terminie, który Ci odpowiada i widzimy się na miejscu. Natomiast ja ze swojej strony dziękuję Ci serdecznie za obejrzenie tego wideo do końca i do zobaczenia w następnym. Hejka!